Hej, zatrzymaj się na chwilę. Weź głęboki oddech. Powoli, głęboko. Czujesz ten moment? To właśnie teraz. Nie przeszłość, nie przyszłość, tylko ta chwila. Jak często gonisz za czymś, czego jeszcze nie masz? Jak często wracasz myślami do tego, co już minęło? Ale pomyśl, ile razy naprawdę byłeś tu, w tej jednej, niepowtarzalnej chwili? Żyjemy w świecie, który ciągle pędzi. Wszyscy czegoś szukają, za czymś gonią. Więcej pieniędzy, więcej sukcesu, więcej miłości, więcej akceptacji. Ale czy to naprawdę daje spokój? A może prawdziwa wolność zaczyna się wtedy, kiedy przestajesz walczyć? Kiedy akceptujesz siebie, swoje życie i wszystko, co przychodzi, bez lęku, bez oporu. Spójrz w głąb siebie. Kim jesteś, kiedy nikt nie patrzy? Co czujesz, kiedy zostajesz sam na sam ze swoimi myślami? Czy to, co w sobie nosisz, jest spokojem, czy raczej niepokojem? Nie musisz mieć wszystkich odpowiedzi. Nie musisz kontrolować wszystkiego. Życie ma swój własny rytm, a ty jesteś jego częścią. Nie oddzielaj się od tego, co naturalne. Zobacz, słońce nie martwi się, czy jutro wzejdzie. Rzeka nie pyta, gdzie ma płynąć. Drzewo nie wątpi, czy powinno rosnąć. One po prostu są. A ty? Czy potrafisz po prostu być? Wszystko, czego potrzebujesz, masz już w sobie. Nie szukaj szczęścia na zewnątrz, znajdziesz je, gdy spojrzysz do wewnątrz. Czas na praktyczne wskazówki. Spróbuj czegoś. Zamknij oczy. Weź głęboki oddech. Pozwól myślom przepływać, ale się ich nie trzymaj. Posłuchaj ciszy między nimi. To tam rodzi się spokój. Niech każda chwila stanie się dla ciebie okazją do bycia w pełni obecnym. Zwróć uwagę na dźwięki wokół ciebie, na oddech, na bicie serca. Świadomość tego, co dzieje się teraz, to klucz do prawdziwego życia. A teraz posłuchaj, to ważne. Nie jesteś swoimi lękami. Nie jesteś przeszłością. Nie jesteś tym, co o tobie mówią inni. Jesteś czymś o wiele większym. Jesteś obecnością. Jesteś spokojem. Pozwól sobie czuć. Pozwól sobie ufać. Nie spiesz się. Życie nie wymaga pośpiechu. Wszystko wydarzy się we właściwym czasie. Ty po prostu bądź, tu i teraz. Jeśli ten przekaz do ciebie przemówił, zostaw serduszko i udostępnij go komuś, kto tego potrzebuje. Razem twórzmy przestrzeń pełną spokoju i świadomości. Do usłyszenia.